dwudziestego czwartego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. W komnatach Sankt Petersburga, w blasku świec, schnie atrament na dokumencie, który na zawsze zmieni mapę Europy. Nie ma tu szczęku oręża ani krzyku rannych. Jest tylko ciche, metodyczne pociągnięcie pióra po pergaminie. To nie jest traktat pokojowy. To akt zgonu. Rzeczpospolita obojga narodów, państwo o ośmiowiekowej historii, niegdyś jedno z największych i najludniejszych na kontynencie, przestaje istnieć. Jej ziemie zostają rozdarte na strzępy i wchłonięte przez trzy sąsiednie imperia: Rosję, Prusy i Austrię. Jej imię ma zostać wymazane nie tylko z map, ale i z oficjalnych tytulatur, skazane na wieczne zapomnienie. Jak to możliwe? Jak naród, który niegdyś rozciągał się od Bałtyku po Morze Czarne, który zatrzymał Imperium Osmańskie u bram Wiednia, mógł po prostu zniknąć ze sceny świata na sto dwadzieścia trzy lata? Czy była to powolna, samobójcza agonia politycznego systemu, który sam się unicestwił w imię źle pojętej wolności? Czy może precyzyjnie zaplanowane, bezwzględne morderstwo, pierwszy w nowożytnej historii akt politobójstwa, dokonany z zimną krwią przez potężnych sąsiadów? Aby zrozumieć tę bezprecedensową katastrofę, musimy cofnąć się w czasie i zajrzeć do serca Rzeczypospolitej, jej unikalnego, lecz śmiertelnie wadliwego ustroju. Nie była to monarchia absolutna, jak u jej sąsiadów. Była to demokracja szlachecka, rządzona przez niezwykle liczną, jak na ówczesne standardy, klasę uprzywilejowaną. Szlachta stanowiła blisko dziesięć procent populacji, jeden z największych elektoratów w Europie, nawet w porównaniu z normami dziewiętnastego wieku. Ten system, szczycący się mianem złotej wolności, opierał się na ideale całkowitej równości każdego szlachcica i organicznej nieufności wobec jakiejkolwiek formy władzy centralnej. Król był obierany w drodze wolnej elekcji i musiał przysięgać, że będzie przestrzegał praw i przywilejów szlacheckich. System, który w swoich założeniach miał być najdoskonalszą ochroną wolności przed tyranią, z biegiem stuleci zdegenerował się, tworząc przepis na permanentny paraliż państwa. A w sercu tego paraliżu tkwił jego najpotężniejszy i najbardziej niszczycielski mechanizm. Liberum veto. Zasada była prosta i zabójcza. Opierając się na fikcji jednomyślności, pozwalała każdemu, nawet pojedynczemu posłowi na Sejm, jednym okrzykiem „nie pozwalam” Nie tylko zablokować konkretną ustawę, ale natychmiast zerwać całe obrady i unieważnić wszystkie podjęte na tej sesji uchwały. Teoretyczny strażnik wolności stał się w praktyce narzędziem anarchii. Skutki były katastrofalne. Statystyki mówią same za siebie. Podczas trzydziestoletniego panowania króla Augusta trzeciego Sasa tylko jeden jedyny Sejm zdołał pomyślnie zakończyć obrady i uchwalić prawo. Potężne niegdyś państwo stało się teoretyczne, niezdolne do przeprowadzenia jakiejkolwiek reformy, modernizacji armii czy wzmocnienia skarbu. Sąsiednie mocarstwa, absolutystyczna Rosja Katarzyny Wielkiej, zmilitaryzowane Prusy Fryderyka Wielkiego i imperialna Austria Habsburgów szybko zrozumiały, że ta wewnętrzna słabość jest dla nich historyczną szansą. Liberum Veto stało się bronią geopolityczną w ich rękach. Zamiast prowadzić kosztowną wojnę, wystarczyło znaleźć i przekupić jednego posła. Jeden człowiek, opłacony obcym złotem, mógł sparaliżować cały naród. Ambasadorowie Rosji i Prus w Warszawie stali się faktycznymi reżyserami polskiej polityki, utrzymując Rzeczpospolitą w stanie celowej niemocy. Historyczna legenda głosi, że Tadeusz Kościuszko, ranny i pojmany w ostatniej bitwie o niepodległość pod Maciejowicami w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, miał wykrzyknąć z rozpaczą: Finis Poloniae! Koniec Polski. Choć sam później temu zaprzeczał, a historycy kwestionują autentyczność tych słów, stały się one tragicznym symbolem tamtych dni. Były proroctwem upadku państwa, które samo dostarczyło swoim wrogom idealnych narzędzi do własnej zagłady. Wstrząs po pierwszym rozbiorze był brutalnym przebudzeniem. Zamiast ostatecznie pogrążyć naród w apatii, upokorzenie z tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku stało się katalizatorem dla bezprecedensowego ruchu odnowy. Wśród popiołów zaczęła tlić się iskra nadziei, napędzana przez ideę oświecenia. Elity zrozumiały, że jedyną drogą do ocalenia państwa jest jego gruntowna przebudowa. Tym czynnikiem zmieniającym grę, nową polityczną technologią, która miała naprawić zepsuty mechanizm Rzeczypospolitej, była Konstytucja trzeciego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Był to akt rewolucyjny.
Pierwsza w Europie i druga na świecie nowoczesna, spisana konstytucja stanowiła frontalny atak na wszystkie patologie złotej wolności. Jednym pociągnięciem pióra zniesiono paraliżujące liberum veto i wolną elekcję, wprowadzając monarchię dziedziczną i trójpodział władzy. Mieszczaństwu nadano prawa polityczne, tworząc fundament pod nowoczesny naród. To był wyrok śmierci wydany na starą, anarchiczną Rzeczpospolitą, a jednocześnie akt narodzin państwa, które miało szansę przetrwać. Paradoksalnie, to właśnie ten akt siły, a nie słabości, przypieczętował los Polski. Dla sąsiednich mocarstw absolutnych słaba, bezwładna Polska była użytecznym buforem. Silna, zreformowana i konstytucyjna Rzeczpospolita stała się śmiertelnym zagrożeniem. Dla carycy Katarzyny Wielkiej, przerażonej widmem rewolucji francuskiej, polska konstytucja była jakobińską zarazą u jej granic, niebezpiecznym wirusem wolności, który mógł zainfekować jej własne imperium. Jednak największy cios nie przyszedł z zewnątrz, lecz od wewnątrz. Grupa konserwatywnych magnatów, Szczęsny Potocki, Ksawery Branicki, Seweryn Rzewuski, dla których prywata i prawo do anarchii były cenniejsze niż ojczyzna, uznała konstytucję za zamach na ich przywileje. W Petersburgu, pod protektoratem carycy, zawiązali konfederację targowicką. W akcie narodowej zdrady oficjalnie wezwali rosyjskie wojska do interwencji w celu przywrócenia dawnych swobód. Rosja chętnie skorzystała z zaproszenia. Wojna w obronie konstytucji z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku była z góry przegrana. Zdradzona przez pruskiego sojusznika i złamana przez kapitulację króla, Polska została rzucona na kolana, co doprowadziło do drugiego rozbioru w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Odpowiedzią na tę kolejną hańbę był ostatni, desperacki zryw, wydarzenie kulminacyjne tej tragedii. Na scenę wkroczył Tadeusz Kościuszko, bohater dwóch kontynentów, weteran amerykańskiej wojny o niepodległość. dwudziestego czwartego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku na rynku w Krakowie złożył narodowi uroczystą przysięgę, stając na czele insurekcji. Kościuszko rozumiał, że szlachecka szabla to za mało. Jego nową, rewolucyjną taktyką była próba przekształcenia powstania w wojnę ludową. W Uniwersale Połanieckim obiecał chłopom wolność osobistą i zmniejszenie pańszczyzny, próbując uczynić z nich świadomych obywateli walczących o wspólną sprawę.
Symbolem tej nowej siły stali się kosynierzy, oddziały chłopskie uzbrojone w postawione na sztorc kosy. Ich szarża w bitwie pod Racławicami czwartego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, która przełamała rosyjskie szeregi i zdobyła armaty, była moralnym trzęsieniem ziemi. Choć zwycięstwo miało niewielkie znaczenie strategiczne, jego symboliczna moc była ogromna. Dowiodło, że zjednoczony naród jest w stanie pokonać najeźdźcę. Jednak przeciwko połączonym, regularnym armiom Rosji i Prus powstańcy byli bez szans. Klęska pod Maciejowicami i pojmanie ciężko rannego Kościuszki złamały ducha walki. Ostateczny akt dramatu rozegrał się pod Warszawą. Kulminacją była rzeź Pragi. czwartego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, po zdobyciu prawobrzeżnej dzielnicy miasta, wojska rosyjskiego generała Aleksandra Suworowa dokonały metodycznej masakry ludności cywilnej. To nie była bitwa. To była zaplanowana operacja terroru, mająca złamać wolę oporu stolicy. Osobiste relacje ocalałych malują obraz piekła. Jeden ze świadków, śledzący wydarzenia z drugiego brzegu Wisły, zapisał w swoim dzienniku: Widok był przerażający. Słychać było nieustanny krzyk mordowanych kobiet i dzieci, mieszający się z rykiem pijanych żołnierzy i hukiem walących się, płonących domów. Ulice spłynęły krwią, a Wisła niosła ciała tych, którzy w jej lodowatej wodzie szukali ratunku przed bagnetem i ogniem. Suworow wysłał do carycy prosty, trzysylabowy meldunek. Hura, Praga, Suworow. To była wiadomość wysłana do reszty miasta. Dalszy opór oznacza unicestwienie. Warszawa skapitulowała. Opór narodu został ostatecznie utopiony we krwi. Insurekcja dostarczyła zaborcom ostatecznego pretekstu, by uznać Polskę za nieuleczalnie chore, jakobińskie państwo, źródło wiecznej anarchii. Stwierdzono, że dla dobra europejskiego porządku ten twór polityczny musi zniknąć na zawsze. Krew przelana podczas rzezi Pragi była ostatnim akordem militarnego oporu. Ostateczny rezultat nie został jednak przypieczętowany na polu bitwy, lecz w ciszy dyplomatycznych gabinetów, z precyzją chirurga amputującego obumarłą kończynę. dwudziestego czwartego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku Rosja, Prusy i Austria podpisały ostateczny traktat, który rozparcelował resztki Rzeczypospolitej. Prusy zagarnęły jej serce, Warszawę. Austria wzięła historyczną stolicę królów, Kraków. Rosja wchłonęła ogromne połacie wschodnie z Wilnem. Był to akt bezprecedensowego w nowożytnej Europie.
Politobójstwa, metodycznego, chłodno skalkulowanego zabójstwa państwa. Król Stanisław August Poniatowski, ostatni władca Polski, został zmuszony do abdykacji i wywieziony do Petersburga, gdzie zmarł jako polityczny więzień i trofeum carycy Katarzyny. Jednak najbardziej złowieszczy był tajny artykuł konwencji petersburskiej z dwudziestego szóstego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Zaborcy zobowiązali się w nim do wymazania samego imienia Polski z historii, do unicestwienia jej w sferze symbolicznej. Traktat stanowił: wobec konieczności zniesienia wszystkiego, co by mogło wskrzesić pamięć istnienia Królestwa Polskiego. Wysokie strony kontraktujące zgadzają się i zobowiązują nigdy nie umieszczać w swych tytułach mas, nazwy lub określenia Królestwa Polskiego, które odtąd na zawsze ma być skasowane. To była geopolityczna damnatio memoriae, skazanie na wieczne zapomnienie. Przed tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim rokiem Rzeczpospolita zajmowała siedemset trzydzieści trzy tysiące kilometrów kwadratowych. Po tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku zero. Państwo zniknęło. Dlaczego doszło do tej katastrofy? Analiza przyczyn ukazuje tragiczny splot wewnętrznej zgnilizny i zewnętrznej drapieżności. Polska upadła, ponieważ jej unikalny system polityczny, złota wolność, zrodził mechanizmy, które uniemożliwiły jej obronę i adaptację w epoce absolutyzmu. Liberum veto, pomyślane jako strażnik wolności każdego szlachcica, stało się rakiem toczącym organizm państwa. Przez dekady uniemożliwiało reformę armii, skarbu i administracji, skazując kraj na permanentny paraliż. Zwycięzcy odnieśli sukces, ponieważ działali w idealnej dla siebie koniunkturze geopolitycznej i z bezwzględną konsekwencją. Rosja, Prusy i Austria były scentralizowanymi, zmilitaryzowanymi monarchiami, które potrafiły mistrzowsko wykorzystać słabość sąsiada. Najpierw cynicznie podtrzymywały polską anarchię, regularnie przekupując posłów, by jednym nie pozwalam non zrywali sejmy i blokowali wszelkie próby wzmocnienia władzy centralnej. Następnie, gdy zszokowana pierwszym rozbiorem Polska podjęła desperacką próbę samouleczenia poprzez Konstytucję trzeciego maja, uznały ją za śmiertelne, ideologiczne zagrożenie.
Idea, że naród może dać sobie konstytucję, ograniczając władzę monarchy, była dla Katarzyny Wielkiej jakobińską zarazą, którą należało zdusić w zarodku, zanim zainfekuje Europę. Wreszcie, zaborcy umiejętnie wykorzystali zdradę samych Polaków. Konfederacja Targowicka dała Rosji idealny pretekst do interwencji pod hasłem obrony starych swobód. Sukces zaborców był również skutkiem absolutnej obojętności Europy Zachodniej. Rewolucyjna Francja, choć ideowo bliska polskim reformatorom, była zajęta własną walką o przetrwanie. Wielka Brytania postrzegała upadek Polski jako odległy problem wschodnioeuropejskiej równowagi sił, niegodny interwencji. Słowa filozofa Jana Jakuba Rousseau, napisane jeszcze przed pierwszym rozbiorem, okazały się prorocze. Polacy, jeśli nie mogą zapobiec, by ich nie społknięto, muszą sprawić, by nie mogli zostać strawieni. I tu dochodzimy do największego paradoksu i historycznego znaczenia rozbiorów. Zaborcy, wymazując państwo polskie, nieświadomie stali się akuszerami nowoczesnego narodu polskiego. Przez sto dwadzieścia trzy lata niewoli, gdy zniknęły instytucje państwowe, król, sejm, armia, polskość musiała schronić się w innych twierdzach. W języku, w kulturze i przede wszystkim w Kościele katolickim, który stał się ostoją tożsamości w opozycji do protestanckich Prus i prawosławnej Rosji. Los Polaków w trzech zaborach był różny, co ukształtowało regionalne mentalności. W zaborze pruskim, w odpowiedzi na bezwzględną germanizację, narodziła się idea sampracy organicznej, budowania polskości przez gospodarkę i edukację. W zaborze rosyjskim, najbrutalniejszym, polskość definiował opór, martyrologia i kolejne, krwawo tłumione powstania. Z kolei zabór austriacki, Galicja, z czasem uzyskał szeroką autonomię, stając się polskim Piemontem, gdzie swobodnie rozwijała się polska kultura i myśl polityczna. Brutalne polityki germanizacji i rusyfikacji, mające na celu wynarodowienie, przyniosły skutek odwrotny do zamierzonego. Atakując język i wiarę prostego ludu, zaborcy sprawili, że chłopi, często obojętni wobec losów szlacheckiej Rzeczypospolitej, zaczęli postrzegać siebie jako Polaków, zjednoczonych wspólnym wrogiem. Zniszczenie państwa było zatem jednocześnie aktem narodzin.
Ta nowa, zahartowana w ogniu prześladowań tożsamość przetrwała, czekając na swój moment. Nadszedł on w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, gdy pierwsza wojna światowa doprowadziła do upadku wszystkich trzech zaborczych imperiów. Polska, niczym legendarny Feniks, odrodziła się z popiołów historii, która miała ją na zawsze pogrzebać. Zaborcy odnieśli całkowity sukces w zabójstwie państwa polskiego, ale ponieśli druzgocącą klęskę w próbie zabicia polskiego narodu. W istocie to właśnie ich działania nieodwracalnie go scementowały i zdefiniowały na nowo.